Witam serdecznie, Pasieka u Zbyszka w Brzezinach na Podkarpaciu. Nasz piękny głóg, można powiedzieć. I z daleka widzę szerszenia, zaraz do niego podejdziemy. Tak, widzimy tutaj szerszenia. On też lubi głóg, kwiaty głogu. Widzimy go, na razie się nie rusza. O, o, piękny szkodnik. Niewskazany przy pszczołach. Patrzy się, on dobrze widzi mnie. I pszczółki też ładnie tu chodzą. Już ma troszkę lat ten nasz głóg. Serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeszcze możemy się na koniec przypatrzyć temu szerszeniowi. Upodobał se tu coś. Ładne. No wyżej pszczółki. Dopiero rozkwitła, to one tutaj dopiero będą buszować. Tyle by było na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie.